Jeszcze nieogarnięta, zaspana, ale gotowa do działania. Witam was wszystkich na dzisiejszym vlogu. Dzisiaj długo wyczekiwany przeze mnie vlog, mianowicie wyjeżdżamy na wakacje. Tak, dokładnie, dzisiaj mamy wyjazd. E, ja jestem strasznie nieogarnięta. Przed chwilą wstałam, jakieś pół godziny temu, umyłam się, umyłam włosy. Wyjeżdżamy za jakieś trzy cztery godziny, więc muszę jakby sprężyć tyłek i trochę się spakować. Ja już wczoraj sobie przyszykowałam mniej więcej ubrania, co chcę wziąć i tak dalej. Jakby wszystko leży na podłodze. Leżało to na łóżku, a jak wróciłam do domu, to po prostu wszystko było sz. Jakby standardowo jedziemy na Chorwację. A dlaczego standardowo? Ponieważ jakby co roku chyba od dziewięciu lat, czy od ośmiu jeździmy już na Chorwację. Zresztą sami widzieliście, że w tamtym roku tak samo byliśmy, pomimo różnych y, sytuacji na świecie, jakie były. To nam się udało wyjechać i w tym roku też nam się, mam nadzieję, uda, nie zapeszajmy. I mam nadzieję, że te vlogi z tego roku będą takie bardziej już na luzie, bo w tamtym roku byłam tak pospinana na tych filmikach, jak ja sobie wczoraj czy przez wczoraj oglądałam, że to była po prostu masakra. Każdy miał swoje początki, dlatego mam nadzieję, że już te vlogi będą o wiele tak najbardziej na luzie, na spontanie, zero jakiegokolwiek planowania i mam nadzieję, że wyjazd się uda, jak co roku w sumie, więc tak, ja idę suszyć włosy i widzimy się później. Patrzcie, produkcja kanapek jest w trakcie, tu jest szesnaście kanapek, to wygląda jak dla wojska, to tylko jest <laughs> dla nas, bo stwierdziliśmy, że zrobimy trochę więcej, jak zostanie, to zostanie. Jakby mamy przed sobą tysiąc pięćset kilometrów, więc tak to wygląda, jest godzina dwunasta, widać, dwunasta dwadzieścia jeden i jakby dopiero się za to wzięliśmy, ale wyrobimy się. Dobra, słuchajcie, jest godzina czternasta, planowaliśmy tak mniej więcej wyjechać pomiędzy czternastą a szesnastą, więc jakby powiedzmy, że się udaje nam. I jedziemy jeszcze tylko w jedno miejsce i później wyruszamy w trasę. Dobra, słuchajcie, siedzimy już w aucie zapakowani, tadam! Jakby mam takiego flashbacka z tego, jak rok temu nagrywaliśmy, pamiętasz?
No, pamiętam to.
I tak jak mówiłam, będziemy jechać jeszcze w jedno miejsce i lecimy później już w trasę, tysiąc pięćset kilometrów przed nami, jakieś piętnaście szesnaście godzin, więc miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych korków, żadnych kontrol na granicy, chociaż teraz nie wiadomo, co będzie przez tą całą sytuację.
Ale korków nie powinno być.
No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, będę relacjonowała wszystko na żywo, także, także oglądajcie dalej. Jesteśmy na pierwszym postoju sto czterdzieści kilometrów, ponieważ Zuzia musiała do toalety i jemy szybką kanapeczkę, w sensie chyba bierzemy je do środka i lecimy dalej. Samolot! Słuchajcie, przed chwilą jedliśmy i jadłam burgera i był tak octowy sos, że to była masakra. Najadłam się i myślę, że do jutra rano na pewno nic nie będę jadła, chyba że mnie natchnie czy coś. I lecimy teraz dalej. Ile mamy do granicy?
Jakieś...
dwadzieścia kilometrów. No, czyli dwadzieścia kilometrów do granicy. Wcześniej jeszcze stajemy zatankować i później tylko Węgry i Chorwacja.
Trochę jest słabe oświetlenie, ale minęliśmy pierwszą granicę i nie było żadnej kontroli, tylko facet nas...
No jak nie była kontrola?
No ale zatrzymał nas, zapytał się tylko, gdzie jedziemy i przez jakie ten miasta w Słowacji, no i na tym się skończyło.
Miasta w Słowacji.
Więc jakby na razie bez żadnej kontroli, powiedzmy. Druga granica za nami, tak samo bez kontroli, więc jeszcze zostaje nam jedna i zobaczymy, co będzie. trzynasta jedenaście.
Jaka trzynasta jedenaście?
Trzecia jedenaście. Stoicie nad rejestracją, ale <laughs> słuchajcie, ym, mamy ostatni przystanek na Węgrzech. Ostatnie tankowanie i przed nami granica chorwacko-węgier-, węgiersko-chorwacka. E, zobaczymy, czy będą nas sprawdzać pod względem szczepień, jakichś testów czy coś takiego, e, bo jakby do tej pory nas nie sprawdzali. E, ale zobaczymy, tutaj na pewno nam paszporty będą sprawdzać, bo jak co roku jeździmy, to co roku sprawdzają. Słuchajcie, przekroczyliśmy chorwa- węgiersko-chorwacką granicę. E, jakby zapytali nas się tylko o jeden...
Czy jest kogut?
Czy...
Powiedzieliśmy, że jest.
<laughs> Dokładnie tak. E, I co? I jakby pan sobie paszporty nam sprawdził, luknął, powiedział Dober dan, Polsza, Polsza i tyle.
Polsza powiedział?
Później...
Co ty gadasz?
Tak. No mówił Polsza.
Nic nie mówił, żadna Polsza.
No mówił.
Proszę, proszę. Albo dobrze, może i...
Polsza. No właśnie, widzi, tak, tak było.
Ja nie słyszałam Polszy.
Polsza powiedział na pewno.
Albo proszę, albo Polsza.
Polsza powiedział.
Coś tam powiedział.
I w każdym bądź razie później ze spra- z testów sprawdzali nam, w sensie z testów, ze szczepień to sprawdzili tylko jeden i proszę jechać dalej. Hasta la vista mañana i tak dalej, więc takie oto podróże.
Hasta la vista.
Która jest godzina w ogóle?
Nie wiem.
Przepraszam.
Nie spałaś.
Siódma trzydzieści. Jest siódma trzy... Jest siódma trzy... Cicho. Słuchajcie, robimy drugie podejście do nagrywania tego. Mianowicie wstałam e, jakieś dziesięć minut temu. Na samym początku drogi twierdziłam, że nie, nie będę spała, ale jakoś tak mnie zmogło, tak, tak, no musiałam pójść spać. W każdym bądź razie wstałam, jest godzina, już wam mówię, e, za piętnaście ósma. My mamy jakieś jeszcze dwieście pięćdziesiąt, trzysta kilometrów. Ile mamy jeszcze do celu?
Dwie godziny sto dwadzieścia pięć.
Mamy jeszcze do celu sto dwadzieścia kilometrów, także y, idzie nam to chyba okej, tak myślę.
Mówiłaś, jaki piękny deszcz mieliśmy po drodze?
Nie, nie powiedziałam, jaki mieliśmy piękny deszcz po drodze, y, mianowicie zaczęło tak lać, ale to chyba nagrałam i w ogóle nigdy w życiu, odkąd jeździmy na Chorwację, chyba takiego deszczu nie było. Y, była taka zlewa, że ja się zastanawiałam, czy my w ogóle jesteśmy w Chorwacji, w ogóle po co my się wybraliśmy do tej Chorwacji, jak pada i tak dalej, ale teraz jest ładna pogoda, proszę bardzo, e, chmur nie ma, więc...
Więc jakby oby tak dalej. I mam nadzieję, że już dzisiaj wskoczymy w stroje kąpielowe, morze, basenik i będzie cudownie. Słuchajcie, mogę wyglądać jak wyglądam, wsiadłam do auta, kończę jeść kanapkę i będziemy lecieć dalej. Rodzice poszli gdzieś tam coś tam zobaczyć. I na ten moment, co mogę powiedzieć, to jest tak dużo Polaków. Na granicy my mieliśmy przed sobą trzy albo cztery auta Polaków. Tutaj jak stoimy na takim jakby, jak to się nazywa? Mm, czekajcie.
Przystanku, poboczu.
Nie, to się jakoś profesjonalnie nazywa. No dobra, w każdym razie nieważne, stoimy na takim czymś i Polaków jest po prostu bardzo, ale to bardzo dużo.
Jeszcze.
I jest już nasze wybrzeże. Ty, gówniaku! Dobrze się czujesz? Idę, pokażę wam piękny widoczek, jaki jest tam. Relację babci, więc ja wam zdam relację. Jesteśmy już na miejscu. E, dopiero o dwunastej mamy zameldowanie na, e, do pokoju, tak jakby. O, jedzie auto, więc e, muszę odejść. Ale tak jak mówiłam, godzina dwunasta dopiero mamy jakby zameldowanie. Jest dziewiąta czterdzieści, idziemy sobie na plażę, pewnie sobie posiedzimy i w ogóle e, to jest ciekawe, bo jakby tu jest kościół, a my w tamtym roku i dwa lata temu mieszkaliśmy tam, tak, w tamtych domkach, a teraz będziemy mieszkać tam. Dobrze pokazuję? Tak, dobrze pokazuję. I w ogóle nie było miejsc tutaj totalnie, jakby my i tak przyjechaliśmy tutaj na sześć siedem dni i tak już takimi ostatnimi terminami, a rezerwowaliśmy, nie wiem, chyba w czerwcu? Nie, no w maju chyba jeszcze nawet. Więc wyobraźcie sobie, jaki tu musi być duży nakład ludzi i Polaków tutaj w naszym samym apartamencie na osiem... Mama ciągle gada.
Aut jest, są trzy auta Polaków.
Na osiem, <laughs> na osiem y, rodzin jest trzy auta Polaków, więc tak średnio No, trzy, trzy ósme, nie? W tamtym roku byliśmy w tamtym apartamencie i dwa lata temu w sumie też, a teraz jesteśmy tak mniej więcej tam, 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 o, tam za tym, tym i <laughs> dokładnie tam. Może strasznie oczy, bo siedzę na balkonie, ale ogólnie już dostaliśmy swój pokój, jak oni to nazywają, apartament i tak dalej. Ja siedzę na balkonie, rozpakowaliśmy się i idziemy zaraz na plażę. I chyba dzisiaj będzie taki strasznie chillowy dzień, bo wiecie, po podróży i tak dalej, więc no tak to pewnie będzie wyglądać. I w ogóle mamy super basen, zaraz wam pokażę. Ja po tej całej podróży jestem trochę zmęczona, ale stwierdziłam, że po to przyjechaliśmy tutaj, żeby posiedzieć na plaży i tak dalej, więc idziemy zaraz na plażę. I, i, i tak, tyle planów na dziś i pewnie dzisiaj chill, tak jak mówiłam. Taki ogólnie mamy widok z balkonu. Balkon jest strasznie duży, naprawdę. I tutaj mamy nasz basenik, jest spory, więc jest super i w ogóle ten widoczek. My w ogóle, tak jak wam pokazywałam, mieszkaliśmy w tamtym zielonym domu, a teraz mieszkamy tutaj. Patrzcie w ogóle, co tam się dzieje. Tam już pada deszcz i nie wiem w sumie, czy to jest deszcz, czy są chmury, ale wydaje mi się, że to jest deszcz. I w ogóle co jest, jak to wygląda? Mały update, co się dzieje, wszyscy się zbierają. Tadam! Trochę pada deszcz, nie? <laughs> Moi drodzy, czekajcie.
Parafianie.
Moi drodzy, tak wygląda słoneczna Chorwacja. Tak jest. Dokładnie, to wcale nie był grzmot. Nie, nie, nie. Wydaje się wam, naprawdę się wydaje. I tak samo trochę pada i lecimy do domu. I tak, dokładnie, to jest właśnie słoneczna Chorwacja. Pamiętacie, jak to wyglądało cztery godziny temu, a jak wygląda teraz? Deszcz i burza. Wrócili cali i zdrowi, więc chyba żyją.
No i teraz wpław do brzegu!
Słuchajcie, wróciliśmy z pracy. Z jakiej pracy? Z plaży. E, dzisiaj ten kutaczan ma e, urodziny. Później planujemy pójść na spacer e, do miejscowości obok, ale zobaczymy, co wyjdzie, bo jakby pogoda nie jest taka pewna, bo rano było tak trochę zachmurzone. Nie no, myślę, że może nic nie będzie padać. Leżymy sobie, chillujemy na plaży i tak to wygląda. Wczoraj jak poszliśmy jeszcze wieczorem na plażę, to e, później wróciliśmy się z Filipem i, i z innymi po wodę. I niestety ja, że uwielbiam latać po schodach, to stwierdziłam, że sobie polatam po schodach i się schrzaniłam mi na kolanach. Nie wiem, czy zobaczycie. Nie zobaczycie. No i na kolanach mam ranę, ale to fajnie, że jesteśmy tutaj, bo ta sól w morzu, jest tak słone morze, że to jest masakra. Ale ta sól ładnie wszystko wygoi i szybciej się zagoi niż te, w takich normalnych warunkach, więc się cieszę. A ty jak się czujesz, jubilacie?
No dobrze się czuję.
O, trochę się też spaliło.
Tylko trochę się no spaliło mnie i to bardzo.
No, ja też jestem trochę opalona, ale nie no, trochę mnie wzięło. No ale tak, później lecimy na spacerek, a teraz szybko jaką piłka, mycie włosów, bo te włosy są tak sztywne od tej soli, że to jest po prostu masakra. Wyszliśmy na spacer i powiem wam, że to są takie piękne widoczki, że to jest po prostu... Mm.
Słuchajcie, druga rana, proszę bardzo. Pokaż ją. Tutaj drugi dzień. Ja wcześniej kolana, teraz Filip tutaj <laughs> pod ko- za kolanem.
Dwie kreski. Dwa paski.
Słuchajcie, jest już wieczór, słoneczko pięknie zaszło. Jest piękne, w sensie już trochę mniej, nie ma mniej światła, ale jest cudownie. Porobiliśmy sobie zdjęcia i teraz wracamy do apartamentu. Słuchajcie, dzisiaj jest już wtorek i ja kończę tego vloga z tego względu, że jutro lecimy na statek. E, Dzisiaj jest godzina już osiemnasta, dlatego żebyście nie mieli za dużo do oglądania, to będzie wszystko w następnym vlogu. Dlatego subskrybujcie kanał, żeby nie ominąć żadnego odcinka i widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa!